Pięć, sześć, siedem.
Koniec na dzisiaj. I tak nic z was już nie będzie.
Trenerze, mogę jeszcze zostać poćwiczyć?
A ćwicz sobie, ćwicz. I tak to nic nie da.
I wtedy on cytuje wiersz przy blasku księżyca, chcąc jej powiedzieć, że po prostu... Nic z tego nie będzie, no. I wtedy on cytuje jej wiersz, chcąc jej powiedzieć po prostu w oczy, że, że zależy mu na tym, aby oni mogli... Aby oni mogli... Pozwól, aby tej nocy ciemność otuliła nas swym nieprzejednanym pledem utkanym z... Nie, to jest bez sensu. Bez supermocy ani rusz. Halo? No słuchaj, stary, misja jest. No musisz mi pomóc z tekstem. O, wow, wow, stary, ale biel. Podałbym ci rękę, ale boję się, że aż się ubrudzę.
Dobra, stary, przestań pajacować. Myślisz, że tylko ty możesz chodzić w modnych ciuchach?
Słuchaj, jak tak na ciebie patrzę, to sobie myślę, że jedyne, co mógłbym zrobić dla ciebie, to latać ci zanosić koszulę do pralni. <laughs> Ile dałeś za te buty?
Co to za różnica?
Chyba sporo, skoro chodzisz w nich nawet po mieszkaniu, stary.
Jeny, byłem przed chwilą w sklepie, tak? Jesteś bardziej dociekliwy niż moja matka. Dogadalibyście się. Kasia chciała, to jej... Znaczy się... Sobie kupiłem, żeby jej zrobić przyjemność, tak?
Tak, Kasia chciała, to kupiłem, tak?
Stary, ty chcesz mnie uczyć, jak walczyć o swoje zdanie w związku?
O, tu jesteś. Wiesz co, ja wiem, że my mieliśmy iść dzisiaj na ten nowy gniot akcji, ale pójdziemy jednak na komedię z Goslingiem, dobra? Wiesz co, już dawno chciałam pójść. E, w ogóle jeszcze wcześniej e, to kupimy kilka nowych kosmetyków, dobra?
Dobrze, kochanie.
Super. Tylko mi nie odwołaj w ostatniej chwili, dobra?
Okej. Ale bo... Słuchaj, mogę...
Ale bo mogę ci wytłumaczyć, tak, tak, to nie tak jak myślisz. Potem wymyślę jakąś ciekawą teorię, w której obalę to twoje myślenie, że nie, <laughs> wcale nie jestem pantoflem, więc może pomińmy ten etap i uznajmy, że to ja wygrałem, skoro <laughs> to ty przychodzisz do mnie, więc to ty masz jakiś interes, więc to ty powinieneś zabiegać o moje względy, tak? A skoro ustaliliśmy już, że nawet buty mam dzisiaj atrakcyjniejsze, to chyba nie chcesz się ze mną kłócić, co?
Dobra, masz rację, no.
Kto to?
Nikt, mamo, to do mnie.
Kasia? Zaproś ją przecież do środka.
Nie, Kasia.
Ada?
Ciuchy możesz sobie zmienić, ale niektórych rzeczy już nie do końca. Mamo, daj mi spokój, to jest Tymon, idziemy się uczyć.
Nie opieraj dłużej się tej miłości, żar pochłonął miłość. A... Nie no, źle, stary, nie wiem.
Stary, co ty robisz? Patrz, jak to trzeba, to... Nie opieraj się dłużej tej miłości, wiem, że żar pochłania cię, to musi iść, wiesz, tu, z serca. I wyobraź sobie, sobie, nie wiem, Olę yy, i, i, i dalej ciągniesz tutaj, że czujesz jej moc każdą cząstką siebie i tutaj z bebechów wywalasz na wierzch jej miłość, wyznajesz tak samo jak ja ciebie.
Co się z nim ostatnio dzieje?
Dzień dobry, zastałam Piotrka.
Piotrek, masz gościa. Najpierw ta ładna brunetka,
Cześć, yy, twoje zainteresowanie bardzo mi schlebia, ale ja nie jestem zainteresowany, znaczy się jestem zainteresowany tylko kimś innym, także cześć, miłego dnia ci życzę, na razie, pa, elo.
potem ta blondynka,
Odezwę się, jeżeli coś się zmieni. Mam nadzieję, że się nie zmieni i że się nie będę musiał odzywać. To nic osobistego, jesteś fajna dziewczyna. Także ten... Yy, in touch.
potem ta cała...
Mamo, to do mnie, moja dziewczyna.
No przecież wiem, Ada.
No właśnie nie Ada.
Kasia?
Wejdź.
A teraz ten Tymon. Czy myślisz, że on jest...
Stary, wiem, że żar pochłania cię bez reszty, że czujesz jej moc każdą cząstką siebie jak ja.
Nie, stary, to się nigdy nie uda, no.
No stary, ale co ma się nie udać? Przecież to jest proste. Nie wiem, dobierz sobie jakieś skojarzenia do słów, wyrazów.
Skojarzenie, no to na przykład wymyśl mi jakieś skojarzenie do... O, masz. Pozwól, aby tej nocy ciemność otuliła nas swym nieprzejednanym blaskiem, niczym pledem utkanym z nici pajęczych przetykanych rosą. No, słucham, masz na to jakiś pomysł?
Czekaj. Mam, mam.
Stary, ja już nie mam czasu, przesłuchania są jutro rano, a jestem w czarnej nocy bez pledu.
Mówię ci, to zajmie tylko chwilę.
No i co z tym sąsiadem?
A ja sekatorem ciach, ciach.
Wiecie, że was było słychać przez drzwi?
No ale...
Szczególnie ciebie, mamo.
Ale synku...
Kiedyś to chociaż mogłam mu dać karę, bo się bał. A teraz...
Teraz taki chłop duży.
Teraz to ja się boję.
Zamieszaj i ogarniaj. Mówię ci, Tymuś, jakoś to ogarniemy. Skupisz się, pomyślisz i...
Mm. Dobra.
No, stary, złym bym cię nie poczęstował.
Nie no, słuchaj, no myślę, że jak poćwiczę, to... To będzie okej, no. Co jest?
Stary, wiem, idziemy, chodź.
Co? Ej, stary, ja wiem, że ty lubisz urban exploring, ale po co ty mnie tu zabrałeś?
Czekaj chwilę.
Zapraszamy, śmiało. No co się pan tak dziwi, proszę wejść.
Idziemy.
No to proszę pana Mordę, niech pan Morda zaprezentuje, co tam pan Morda przygotował. Co to będzie?
To będzie... będzie o miłości.
No trudno. Niech będzie, proszę.
Nie opieraj się tej miłości, niech jej żar pochłania cię, niech on pochłania cię... Nie... Niech on cię pochłania bez reszty i że czujesz każdą cząsteczką siebie jej moc. I że tak samo jak... I że tak samo jak ja chcesz, aby ona przesiąkła przez ciebie w, w, w głąb twojej duszy, abyś to po prostu poczuł, żeby to było tak niezwykłe uczucie, które się nie zdarza.
Ale hała.
No wiem, stary, no ale wiesz.
Także, synek, przepraszam. Nie dam rady w tym roku zapewnić ci wakacji.
Ale jakie wakacje, mamo? Powiedz mi lepiej, co jest z tym kredytem.
Mamy czas do końca miesiąca. Wiesz, pewnie tata coś wymyśli. To nie ty powinieneś się tym martwić.
No wiem. A ty co, mordo, tak zerkasz na ten sikor? Co, porysował ci się?
Bardzo śmieszne. Po prostu nie myślałem, że się tak z tym wszystkim wyrobimy, tak? I bym sobie jakiś serial obejrzał w domu.
Ej, to słuchajcie, może wszyscy razem w ogóle obejrzymy, co?
No.
Stary, przecież ja mam u ciebie jeszcze kawę zaparzoną, no.
No.
No to spoko, chodźmy. Ej, co to było?
Let's go!
Ja już w ogóle nic nie rozumiem.
Mordo, a gdzie się podziały twoje wszystkie Spidermany i inne figurki?
Znaczy, że co?
No nie wiem, wszystko. Po prostu jakoś inaczej sobie wyobrażałem twój pokój.
No trochę się tu pozmieniało. Trochę. Wiecie, Kasia... Kasia, ale powiedz mi, jak ty to sobie wszystko wyobrażasz?
No po prostu bierzesz do pudełka i hop.
Ale Spidermana, superbohatera na śmietnik, no, co powie na to historia?
Historia nie takie rzeczy widziała, okej?
Ale to mnie zabije, no nie możesz robić mi takich rzeczy, no.
No właśnie, z tym też, też coś trzeba będzie zrobić.
To są fajne, dobre, markowe...
No ale te szelki, one są beznadziejne, Piotrek.
Kasia, ale co ty chcesz od tych szelek? No proszę cię, ładne, granatowe, pasują do koszuli. Także ten.
Sorry, ale ona nie może cię tak traktować. No, no nie.
O, ja zgadzam się z Olą.
I ja też. I wcale nie dlatego, że muszę.
Ej, mordo, ale serio, jak tego nie ogarniesz, to będziesz miał przerąbane.
Nie no, nie wierzę. Mama, ile razy mam ci powtarzać?
Kasia przyszła.
Cześć, Kasiu.
Kurde, głupio wyszło trochę z tą Kaśką. Myślisz, że słyszała naszą rozmowę?
No, mam nadzieję, że słyszała. Jakbym z nią była sam na sam, to bym jej dopiero powiedziała. Żmija jedna ruda podstępnica.
No, wiem.
Ale wiesz co? Uświadomiłam sobie, że nie chcę być taką wiedźmą jak ona. No i obiecuję ci, że zacznę się bardziej starać i bardziej cię wspierać.
I że polubisz swoją macochę?
Nie przeginaj, dobra?
Okej.
Chodź, idziemy.
Ale się Peter wpakował z tą rudą. W ogóle co to jest za akcja? Prędzej nie mogliśmy go odciągnąć od tych komiksów, a ona przyszła, wyszła i co?
No i pozamiatane.
No.
Słuchaj, Magda, bo ja sobie tak ostatnio... Ja sobie tak ostatnio myślałem, że, że chcę być lepszym chłopakiem dla ciebie i... No wiem, że kochasz taniec, a ja, <laughs> ja nie znoszę po prostu tego typa, wiesz, tego trenera.
Mhm.
No ale jakoś to zniosę i, i będę ci pomagał.
Mm.
I'm still tired when I wake up, like my dream's still near. Snooze spot on my best friend now. Get me away from here. I got plans, I got things to do. Gotta do my hours, do my hours. Why is everything so damn hard? Gray skies and rain clouds. I postpone everything, worrying about stupid things.
Dzień dobry. W jakiej cenie te kwiatuszki?
It's my turn.
Te piętnaście.
Start living.
To poproszę.
Proszę bardzo.
Sekundkę. To można kartą?
Można.
No proszę. <laughs> No to proszę kartą.
Dziękuję. A co ty tu? Hej.
No wsparcie przyszło.
I co? Mówiłam, że ci świetnie pójdzie. Byłam przekonana. Tak się cieszę, że będziesz grał zagadką. To moja ukochana siostrzenica. Ciągle jej powtarzam, że powinna znaleźć takiego chłopca jak ty.
Ola! Nie zauważyłam cię. Co ty tutaj robisz?
Wsparcie, to jest moje wsparcie.
No, wsparcie.
Magda, ale spokojnie, co się stało?
Nie jadę na ten konkurs. On powiedział, że, że nie może ryzykować, że ktoś się rozchoruje. Ja, ja przecież zemdlałam i że to nic osobistego i że on ten, że sport jest dla najlepszych.
Zapłaci za to.
A ty co, na tańce chcesz się zapisać, że tak się tu ciągle kręcisz?
Idziemy.
Co ty zrobiłeś?
No nic, jest git.
Ale Kazik, no!
Ufasz mi czy nie, co? No, to chodź.
When I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow. When I'm with you.